Witam Was serdecznie w uzywanahonda.pl. Dzisiaj Honda Crv czwartej generacji. Samochód z 2014 roku, w 2005 była pierwsza rejestracja. Krajowy, drugi właściciel. Historia cały czas w ASO Hondy. 2-litrowa benzyna, 155 koni, automatyczna skrzynia biegów. Wersja wyposażenia Executive z nawigacją Alpine. Samochód bardzo ładny, w bardzo dobrej kondycji, karoseria. Nieuszkodzona, bezwypadkowa. Kilka lat temu wymieniony przedni zderzak w ASO Hondy. Widać to w historii. Przedni zderzak, belka, jakiś tam halogen i tyle. Wszystkie blachy są oryginalne. No i poza tutaj tylnym zderzakiem, gdzie jest jakieś zarysowanie, ktoś jakimś tam czerwoną kredką tutaj to zamalował. To nie moja robota. No to właściwie nie ma co tutaj Wam pokazać. Nawet nie ma żadnych wgniotków parkingowych. Bardzo ładna karoseria. Tyle lat, ładnie utrzymany samochód. A, jest jeszcze jedno tutaj jakiś sraptak. No myślę, że to ptasie odchody, bo maska jest oryginalna, więc tutaj zlazł bezbarwny lakier. Tutaj parę takich małych i tutaj jeden taki większy odprysk. I tyle, więcej nic nie ma tutaj na tej karoserii. Jest śliczny. Jest to wersja, tak jak mówiłem, Executive, czyli mamy czujniki parkowania przód, tył, są reflektory ksenonowe z doświetlaniem i z automatycznymi światłami dziennymi, mijania i drogowymi. Koła są tutaj 17-calowe, opona zimowa 225 65 17, tarcza hamulcowa z przodu bardzo ładna, bez rantu, klocek gruby, więc ten zestaw tu z przodu jest świeży. System bezkluczykowy, czyli zamykamy, jak dłużej przytrzymamy, to składają się lusterka. O, zadrapanie na lusterku jeszcze tu teraz wypatrzyłem. Z tyłu tarcza hamulcowa już z wyczuwalnym rantem i klocek się kończy. Taki widzę tutaj ze 2 mm, więc może być od wewnątrz mniej, więc tutaj jest szansa, że ten zestaw będzie cały do wymiany. Z tyłu czujniki parkowania oczywiście, jest kamera cofania, no i bardzo, bardzo wygodna rzecz. Poczekajcie, tylko szukam kluczyka. To elektryczna pokrywa bagażnika. No i działa to tak. Można zamknąć tym guzikiem. Można zamknąć także z pilota.
Szyby oczywiście przyciemnione, szklany dach. Ten dach nie jest otwierany, są tylko roletki, które się w środku rozsuwają, elektryczne. Idziemy do środka. Fotele elektrycznie sterowane, znaczy fotel kierowcy elektrycznie sterowany i on jest z pamięcią dla dwóch ustawień. Elektrycznie sterowane lusterka, lusterka także składane tu guzikiem, blokada szyb, otwieranie, zamykanie ze środka, regulacja elektryczna lusterek, oczywiście podgrzewanie. Fotel kierowcy dość przyzwoity, oczywiście tutaj jakieś tam wytarcia lakieru są, no niestety to tak to wygląda, no jak nie kremujemy, to niestety te skóry się wycierają. Tutaj na desce mamy otwieranie pokrywy bagażnika, kontrola zjazdu, to przy małych prędkościach gdzieś w jakichś górach, wysokie góry, to można sobie ustawić tutaj tą kontrolę zjazdu i bez udziału hamulca, znaczy bez udziału hamulca, no hamulcem hamuje, ale już automatycznie, bez użycia pedału hamulca. Spryskiwacze reflektorów, czujniki parkowania, tutaj VSA, czyli ESP z ASR-em. No i wielka tafla szkła nad głową. Odpalę go. I tu zobaczcie te roletki. W dowolnym momencie oczywiście można zatrzymać te rolety już do całkowitego zamknięcia. No ja lubię, to mnie zawsze bardzo cieszy tutaj, aczkolwiek jak się jedzie za kierownicą, siedzi się za kierownicą, to mało widać ten dach. Najbardziej to korzystają z tego dachu pasażerowie drugiego rzędu. Jest nawigacja Alpina, no i ten sprzęt dużo lepiej gra niż fabryczny, więc to cieszy, no bo marka jest dobra i to dobrze się sprawdza. Tutaj mamy kamerę cofania. Lusterko fotochromatyczne, czyli samościemniejące, podgrzewane fotele, dwustopniowo słabiej, mocniej. W kierownicy są łopatki od zmiany biegów, więc można przygotować sobie przy wyprzedzaniu bieg, bo wiadomo, ta skrzynia nie jest jakaś super szybka, więc warto ten bieg sobie czy dwa zrzucić i wtedy mamy czym wyprzedzić. Od razu jest reakcja, nie czekamy, aż ta skrzynia zamieli. Zestaw głośno mówiący, komputer pokładowy, tempomat i limiter, sterowanie radiem, komputerek tutaj ten na desce. I co? No i tyle. No ta kierownica ładna, lekko tutaj ma jakieś takie już wygładzone tą część, ale nie jest nic przetarte, jest przyzwoita. No automat, tak jak mówiłem, automat zwykły, klasyczny, pięciobiegowy. No nie jest to jakaś tam najszybsza <laughs> skrzynia na rynku, no ale niemniej jednak odwdzięcza się swoją pracą, czyli bezawaryjnością, no bo te skrzynie po prostu działają, nic się z nimi nie dzieje. Automatyczna klima dwustrefowa, tutaj odpalanie guzikiem, no ten guzik niestety tutaj ktoś go namiętnie głaskał, jest taki lekko już wytarty, no może nie lekko, tylko już nawet trochę bardziej niż lekko. Fotel pasażera, no wzorowy, bez żadnych zarysowań, z tyłu kanapa też nic nie pokaleczona.
Regulowane oparcia, osobno jedynka, osobno dwójka i mają dwa tryby położenia. Przebieg właśnie, chyba nie mówiłem, 143,5 tysiąca kilometrów, cała historia w Hondzie. Ostatni przegląd już tam w tym roku chyba był zrobiony, to już poza ASO, tam klient nalał olej Motula. Idziemy zajrzeć pod maskę. 2 litry, 155 koni. No jednostka praktycznie niezniszczalna i można zagazować i tanio jeździć, aczkolwiek on nie jest jakiś strasznie paliwożerny, bo wokół 10 litrów to zużycie da się zachować. No i ciekawostka, że w trasie ten automat pali mniej niż manual. No są niższe obroty, pomimo pięciobiegowej skrzyni biegów, to te obroty są w trasie niższe, więc tutaj jest 9,4 akurat z trasy. A jeszcze jedna rzecz. Fotel elektrycznie sterowany, no i regulacja wysokości przodu, regulacja wysokości tyłu, oparcie, a tu jest regulacja lędźwiowa, więc pełna, pełna elektryka. O! Aż koń się uśmiał, nie wiem, czy słyszeliście. Ale to prawda jest, co mówię, to nie wiem, czemu on się śmieje. No i kanapa tutaj z tyłu, tak jak mówiłem, wzorowa i ona ma dwa zakresy regulacji, czyli to jest ten poziom taki bardziej pionowy. Tutaj widzicie tą różnicę taką tam, nie wiem, 3-4 centymetrów. No i pozycja taka całkiem leżąca. Podłokietnik, bardzo dużo miejsca z tyłu, płaska podłoga. No i zobaczcie, no tu z tyłu, no to po prostu jak się siedzi, no to jest bomba, bo ten dach robi robotę. I z tyłu też się wyżej siedzi niż z przodu, tak jak w kinie. Cyk, nie ten guzik. O. Bagażnik wielki, bardzo ładny, czysty. Roleta zasłaniająca bagaże. Pod pokrywą jest koło zapasowe. No i lewarek oczywiście i klucz, apteczka. Tutaj trójkąt i gniazdko 12-woltowe. Tu siatka jeszcze na jakieś tam pierdoluty, a tutaj jest dźwigienka do składania tych oparć. Zobaczcie, pyk. A pas zablokował i cała prezentacja. Niestety w drugą stronę nie idzie już tak pięknie, ale Chciałem wam pokazać, ale coś nie pykło. O! Tak to wygląda, więc no, Crv na pewno prezentuje tutaj ogromne możliwości przewozowe. Ładny, czysty wszędzie ten samochód. No i zagłówek może być tak, żeby nie zasłaniał widoczności. Książka, instrukcja. 16 w październiku 15, 18 w listopadzie 15. Hamol, Hamol, wszystko, czyli w Gliwicach. Maj 2016, 29, 38 tysięcy w październiku, 16, 42 w styczniu 17, 54 w lipcu 17. No i tutaj dalej 18, 18, 18, 19, 94, maj 19, 98, styczeń 20, 113, później mamy czerwiec 20, 120. Powinna być tu regulacja zaworów chyba. Świece, jak sekundę, zaraz dajcie mi tutaj. Wymiana oleju w skrzyni, więc to bardzo ważna rzecz, jest to ogarnięte. Filtr paliwa zrobiony, czyli według harmonogramu, duży przegląd. Olej w tylnym moście, a regulacja zaworów pewnie była wcześniej. Tu jest 113, poczekajcie, regulacja luzu zaworowego, proszę, na stówkę. 98 800 zrobiona, więc wszystko jak należy. To tylko jeszcze świec nie widzę. Poczekajcie, czekajcie, gdzie są świece? Wymiana, tu świece są, proszę, na 120. Więc wszystko książkowo robione jak należy. No i ostatni przegląd w Hondzie na 130 tysięcy w zeszłym roku, w lutym 21. To zwykły mały przegląd z filtrem pyłkowym, nawet bez oleju. Tutaj wymiana oleju już, tak jak mówiłem, poza ASO 139, czyli 3000 temu we wrześniu w zeszłym roku. Filtr pyłkowy i filtr powietrza. I olej motor. Pokażę Wam grubość lakieru. Stówka. 108. Stówka, więc to są wartości oryginalne. 108, 108, 93, 101, 98, 90, 85, 98, 86, 94, 96, 97, stówka, 97, no i pokrywa silnika 90, 98. Więc jeszcze złapiemy daszek. 107. Więc tak jak mówiłem, cały oryginalny, no tego nie widać na mierniku, nie da się zmierzyć. Przedni zderzak był wymieniany w ASO kilka lat temu. No i zderzak przychodzi w Hondzie w kolorze, więc on się niczym nie różni, jest nie do rozpoznania, że był wymieniany. Widać to w historii serwisowej po prostu. W historii w bazie w Hondzie. Zapraszam Was na uzywanahonda.pl, tam znajduje się kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis. Także inne Hondy. Mam w tej chwili drugą bliźniaczą Hondę, no bliźniaczą kolorystycznie, ale piętro niżej, jeśli chodzi o wyposażenie, czyli lifestyle i z manualem. To jeszcze taki samochód. Zapraszam na autoprofesja.com.pl, tam znajdują się samochody innych marek krajowe od pierwszych i drugich właścicieli. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja.tv na YouTube. Będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Polubcie, subskrybujcie, udostępniajcie i kupujcie. Zapraszam, dziękuję, do zobaczenia.